Cześć, witam Was w ten pochmurny pierwszy dzień wiosny. Jest chwila czasu, więc nagramy sobie kilka szybkich strzałów w Parku Lotników Polskich w Krakowie. No i co? Zaczniemy tutaj od linii. Oppo bar spin, downside whip i jeden osiem bar spin. Bar spinów nigdy za wiele. Jeszcze parę tu. Orzełkiem, chodź na bowla. No, nim polatamy, to trzeba troszkę pozamiatać. Się nazbierało syfu. Bar do tapa jeszcze, albo dwa.
Nie ma. A, dobra.
To samo tylko z racą. No. Dobra, z mojej strony na dzisiaj to tyle. Yy, dajcie znać, czy wam się podoba taka forma szybkich nagrywek. Yy, no i co? Co trzeba zrobić?
Subujcie i lajkujcie! Siema! Siema!
Tak zróbcie.
Pozdrawiam!